Jak animować głos postaci w programie Adobe Animate? Sprawa jest prosta. Bierzemy nasze nagranie od aktora głosowego, w tym przypadku postać głosu Marty udzielałam ja. Wrzucam do programu, wybierając opcję Importuj na stół montażowy. Stworzy nam się warstwa z głosem postaci. Następnie dodajemy osobną warstwę, gdzie będziemy zamieszczać ruchy warg postaci. Możemy używać symboli z programu, ale ja z racji tego, że mam klasycznie animowany cały film, to też również wykonam w sposób klasyczny. Słucham sobie teraz nagrania i dzielę na fragmenty warstwę, gdzie rysuję naszą mimikę postaci. To znaczy, wiecie, kiedy otwiera buzię, zamyka, jakie samogłoski, spółgłoski, sylaby wymawia. Każda sylaba to staram się, żeby była po prostu zamieszczona na odpowiedniej klatce, w zasadzie na dwóch klatkach. A czasami na przykład może to być jakaś samogłoska, spółgłoska, bo jak na przykład mamy pauzę w nagraniu, to też również to stosuję, że mam pauzę, czyli w tym przypadku Marta ma zamkniętą buzię. Warto, jeśli tworzymy taką animację poklatkową mówienia, zwracać uwagę na to, że nasza postać w tym przypadku mówi w języku polskim, więc koncentrujemy się nie tylko na typowych samogłoskach czy na sylabach, ale również zwracamy uwagę, czy są tam te nasze si, zi, om i stosujemy to w animacji. Musimy sobie przypomnieć mniej więcej, jak usta nam się układają, kiedy mówimy te nasze ły, dzy, szy, bo na przykład w przypadku szy, no to będzie na przykład zaciśnięte zęby mogą być, om, e, to będzie m, tak jakbyśmy mieli po prostu język lekko uniesiony lub taki zwinięty, możemy to tak zaznaczyć. Możemy to robić podobnie jak do literki f, bo jako taki ruch. Natomiast to jest bardzo ważne, żeby pamiętać, że w jakim języku nasze postaci mówią, bo na przykład przez większość tutaj tutoriali, no to widziałam instrukcję głównie właśnie dotyczącą języka angielskiego. My mówimy troszeczkę inaczej, więc starałam się jakoś to właśnie zaznaczać, że no to język polski, nie? Że ona częściej, pomijając oczywiście samogłoski lub takie frazy, gdzie wyraźnie słychać samogłoskę, to raczej będzie miała bardziej zaciśnięte usta, no bo my szeleścimy w końcu, mówiąc w naszym języku.
Różnie bywa też ze śpiewaniem piosenek o si, ci. To też rozkminka dla osoby, która animuje usta. Si, si to będą też takie prawie że zamknięte usta z lekko, leciutko pomiędzy szczeliną zaznaczona buzia otwarta, tak jakbyśmy k czy coś takiego robili, no k bardziej zamknięte usta są. Więc no, tutaj trzeba troszeczkę pomyśleć, jak to w miarę wiarygodnie pokazać. No ale przede wszystkim polecam, żeby to nagranie dało się wysłyszeć sposób mówienia aktora, bo to dużo daje wtedy. Kiedyś w innych animacjach na przykład starałam się to robić ze słuchu i jak nie miałam podglądu tego właśnie nagrania aktora, no to był problem przede wszystkim z pauzami. To wtedy najbezpieczniej, jak nie macie takiego programu do synchronizacji, to po prostu, żeby wasz aktor nagrywał po zdaniu i żebyście po prostu na słuch troszeczkę to po prostu ogarniali. Przy czym ogromnym wtedy problemem jest sposób, tempo mówienia postaci. Teraz w przypadku takiego podglądu, jak macie w typu programie Animate, no to nie musicie się aż tak bardzo obawiać tempa mówienia postaci, bo wtedy najbezpieczniej byłoby, gdyby aktor mówił cały czas tym samym tempem, no ale żeby dialog brzmiał fajnie, no to nie da się do końca mówić w tym samym tempie przez cały czas, nie? No bo jak ktoś gra, no to się bawi tym głosem. Więc tak przedstawia się pokrótce proces tworzenia mówienia postaci w Adobe Animate. Na końcu tego filmiku zobaczycie mniej więcej fragmencik tej animacji, ale oczywiście to jeszcze troszeczkę pracy przede mną, bo jeszcze mam, jeśli chodzi o głosy głównych bohaterów, to do zrobienia kłapów dla profesor Minami, Kory. Czekam na dialogi jeszcze od Diny, która też troszeczkę będzie mówiła. Od Satoru czekam na głos, wiem, że w tym tygodniu powinnam otrzymać, więc praca nad animacją jeszcze troszeczkę potrwa, ale już jesteśmy na tym bardzo fajnym etapie, czyli moim ulubionym, czyli po prostu kiedy wrzucam dialogi bohaterów, bo wtedy tak naprawdę będę widziała konkretna scena, jaką ma długość, bo bez tego to nie wiem, czy w pierwowzorze, jak sobie szkicowo montowałam film, czy ta scena jednak będzie o połowę dłuższa, czy o połowę krótsza. I tak ogólnie przedstawia się praca nad chimerami. Podobało się, to możecie dać suba i oglądać inne moje materiały. Dzięki za uwagę, pa! To, że Kora przebiera się za jakąś postać z anime, to nie oznacza, że ty musisz ją małpować. Faktycznie, ani śladu po Minami. Martwię się o panią profesor.